Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie. A moim Państwa gościem jest dzisiaj Konrad Frysztak, poseł na Sejm R P, Platforma Obywatelska. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie pośle, czy posłucha pan rady Adama Bielana, żeby odpuścił pan lekkim opóźnieniom w inwestycjach tych ogólnopolskich i zajął się inwestycjami miejskimi, które mają dużo większe opóźnienia i potrzebują bardziej nadzoru?
Rzecznik P P L-u, który wczoraj za pośrednictwem Skype'a zawitał do pana studia, powiedział jednoznacznie, że nie bardzo ma wiedzę na temat tego, co dzieje się w Radomiu, bo otóż opóźnień w tej chwili, które były wynikające bezpośrednio z winy wykonawcy, odwołując się wprost do Radomskiego Centrum Sportu, minimalizujemy. Nowa firma wykonawcza, która realizuje to zadanie, jest w bardzo dobrym etapie. Wszystkie procedury budowlane trwają, ale z drugiej strony pan rzecznik, przepraszam, pan, pan senator, teraz obecnie deputowany, zapomniał zwrócić uwagę na jeden mały detal, co łączy obie inwestycje, to znaczy inwestycje, o której wspomniałem na dworcu P K P, wynikającą, czy mającą na celu wybudowanie informacji pasażerskiej, tablic świetlnych, łączy z Radomskim Centrum Sportu wprost wykonawca, firma Maxto, firma, krakowska firma Maxto, która wprowadziła to zamieszanie wspólnie z firmą Rosabud z Radomia na Radomskim Centrum Sportu, a teraz od kilku tygodni jest już w zwłoce w oddaniu tej niewielkiej, wydawałoby się jednak, inwestycji na dworcu kolejowym. Tutaj zachęcałbym pana Bielana do tego, żeby zwracał uwagę na takie detale, a jeśli chodzi o jego apel, no niestety nie odpowiem na niego pozytywnie, bo będę zawsze patrzeć na ręce tym, którzy odpowiadają za inwestycje centralne w naszym okręgu, a jeśli chodzi o Radom, będę zawsze wspierał i pomagał prezydentowi i służbom miejskim.
Mhm. Będzie pan się też przyglądał inwestycjom kolejowym?
Oczywiście, panie redaktorze, chociażby temu, że w Pionkach obiecano nie tylko mi, ale również mieszkańcom modernizację dwóch dworców kolejowych, przede wszystkim dworca zachodniego i tego dworca w Pionki, Pionki Główne. Według interpelacji, odpowiedzi na nią, na, na tę interpelację, te inwestycje miały się zacząć na przełomie pierwszego i drugiego kwartału. Mamy już tak naprawdę drugi miesiąc drugiego kwartału i nie ma mowy nawet o przetargu, dlatego ponowiłem swoje pytania i będę pytał pana prezesa Merchla, jaka jest w tej chwili sytuacja i dlaczego te przetargi jeszcze nie zostały wyłonione. Ale również, panie redaktorze, przypominam sobie wypowiedź właśnie wspomnianego Adama Bielana, który mówił o tym, że linia kolejowa numer osiem w kierunku południowym zostanie przebudowana do prędkości stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, A słyszymy w ostatnich dniach, że przecież będą powstawały nowe przystanki kolejowe, co stoi wprost w sprzeczności z przebudową linii kolejowej, bo najpierw powinno się przebudować torowiska, a dopiero później mówić o budowie przystanków. Dlatego po raz kolejny powiem, sprawdzam. Tym razem będę znowu sprawdzał słowa Adama Bielana, który przyjeżdża z Gdańska do Radomia, obiecuje bardzo dużo. Niestety z wielu tych rzeczy ich nie po prostu nie dopilnowuje. Ja nie będę tutaj postponował współpracy z panem Adamem Bielanem, bo przez kilka ładnych lat, kiedy pilnowaliśmy go wspólnie z panem prezydentem Witkowskim, były, były bardzo dobre, bardzo dobre, były bardzo dobre, była bardzo dobra współpraca, ale niestety tam, gdzie pan Adam Bielan zapomina przypilnować swoich pisowskich kolegów, bo to chyba już trudno mówić o porozumieniu.
No i chyba kiedy uratował panom skórę z tym lotniskiem.
Niestety nie, te, te inwestycje nie idą tak, jak powinny.
Mhm. Pisał pan także interpelację o leczeniu niestandardowym, które mieliby być poddani, któremu mieliby być poddani pacjenci chorzy na COVID dziewiętnaście w Radomskim Szpitalu Specjalistycznym. I zdziwił się pan i zarzucił pan równocześnie politykom Prawa i Sprawiedliwości, że nie zareagowali zupełnie na pański apel, że nie podpisali się pod tą interpelacją, pod tym apelem.
Panie redaktorze, Radomski Szpital Specjalistyczny, który został przekształcony w szpital jednoimienny, dziś faktycznie jest na froncie walki z koronawirusem i służby medyczne są przygotowane do tego, aby móc leczyć nowoczesnymi technikami. Takimi technikami, jak stosowane są chociażby w szpitalu M S W I A w Warszawie czy w szpitalu uniwersyteckim w Lublinie, gdzie leczy się trzema technikami. Są to leki tocilizumab, drugi, le, drugi lek, lek rotynawir oraz leczenie osoczem. To są trzy techniki, które w tej chwili szpital złożył wniosek do Komisji Bioetycznej. Dlatego wspólnie z parlamentarzystami ziemi radomskiej chciałem wystąpić do ministra zdrowia, który dziś, no, wiemy, ma inne problemy na głowie i zajmuje się pewnie maseczkami i jego kontaktami z, z instruktorem narciarskim, ale z prośbą o to, żeby poparł tę inicjatywę, aby poparł ją przed Komisją Bioetyczną. Zapytałem również o to, czy przewiduje w takiej sytuacji dodatkowe pieniądze dla radomskiego szpitala oraz zapytałem, ile szpitali i za jakie pieniądze leczy tymi nowoczesnymi technikami, które dotychczas były stosowane na inne choroby, ale również mogą być używane w walce z koronawirusem. Z wielkim zaskoczeniem przyjąłem fakt, że mimo trzech maili wysłanych do wszystkich parlamentarzystów ziemi radomskiej, pozytywnie odpowiedziała tylko dwójka, pani poseł Joanna Kluzik-Rostkowska która wprost nie jest z Radomia, ale leży jej na sercu dobro naszych mieszkańców. I poseł Mirosław Maliszewski, który jest z Grójca, ale jest to jeden z większych ośrodków chorych.
To dlaczego, jak pan sądzi, dlaczego nie odpowiedzieli posłowie PiSu?
Nie mam bladego pojęcia. Na, na, na poparcie swoich słów mam wyciąg z systemu, ja wydrukowałem to wczoraj po południu. Tutaj na dole są konkretne daty, wyżej są nazwiska posłów, którzy podpisali i posłów, którzy nie podpisali. Z wielkim zaskoczeniem przyjąłem ten fakt, że posłowie Prawa i Sprawiedliwości nie zdecydowali się na wspólne wystąpienie. To już jest druga taka sytuacja, gdzie chcąc współpracować ponad politycznymi podziałami. Pierwsze takie moje wystąpienie dotyczyło spotkania z ministrem infrastruktury w sprawie budowy drogi numer dziewięć na odcinku Wojska Polskiego i Żółkiewskiego w kontekście tego, że po wybudowaniu obwodnicy ta droga ma stracić status drogi krajowej. Wtedy też, przypomnę, politycy Prawa i Sprawiedliwości nie podpisali się pod tym wspólnym zapytaniem. Wielka szkoda, to jasno pokazuje, że politycy Prawa i Sprawiedliwości nie są nastawieni na współpracę, a jedynie na swój,
Mieli jakiś interes polityczny w tym, żeby tego nie, nie podpisywać?
myślę bardziej, panie redaktorze, że po prostu polityczne obawy. Tam jednoznacznie należy wskazać, że bez zgody z Nowogrodzkiej bądź Żoliborza jest obawa przed podpisaniem wspólnej interpelacji, przed jakimkolwiek wspólnym działaniem.
Mhm. Panie, panie pośle, jak to jest z tymi naszymi, bo mówił pan przed chwilą jeszcze o, o drogach i o taką sytuację chciałem zapytać dziś chociażby. Ulica Żółkiewskiego przed światłami, przed skrzyżowaniem z ulicą Chrobrego, godzina siódma piętnaście, Radomianie jadą do pracy, wszystkie tiry ze wschodu na zachód i do Warszawy jadące tędy oczywiście, remonty wcześniej na Kozienickiej, a tutaj sobie remontujemy prawy pas do prawoskrętu i prawy pas dla, dla ciężarówek, korek na kilometr.
Rozwiązał pan zagadkę, która do państwa studia mi towarzyszyła, bo mało brakowało, również utknąłbym w tym korku, nie wiedząc, co się tam dzieje.
A no właśnie, czy nie można robić normalnie remontów, to znaczy albo po południu wieczorami, albo w weekendy?
Ale panie, panie redaktorze, proszę, pragnę zwrócić uwagę, że tak ogłaszane są przetargi za zlecenia, które wykonywane byłyby w nocy albo w weekendy, niestety będą obowiązywały inne stawki.
Wyższe stawki, rzecz jasna. No ale na tych kluczowych ulicach, no dobrze, ale to ja już skrócę, bo, bo czas, czas jasne, ale, ale czas biegnie, natomiast yy, chcę do rzeczy.
Ja, ale panie redaktorze, jeśli pan pozwoli, ale jeśli pan pozwoli, bo na razie pan przekazał tezę, a ja jeszcze nie odpowiedziałem. Pragnę zwrócić uwagę pana redaktora, że przez pięć ostatnich lat, kiedy odpowiadałem za, za ten odcinek, starałem się pilnować również podległych mi dyrektorów, aby nie doprowadzać do takich sytuacji. Kiedy ona się zdarzała, nierzadko wykonywałem telefon i wprost prosiłem o to, żeby w godzinach szczytu zdjąć firmę budowlaną z tego typu działań, czy to odmalowywanie pasów, czy remonty. Oczywiście je trzeba naprawiać, ale jestem zaskoczony, że tego dnia, to znaczy w piątek, kiedy należy spodziewać się porannego szczytu, Zdecydowano się na wprowadzenie tam firmy budowlanej. Mniemam również, że może być to samowola firm, tak niestety wielokrotnie się zdarzało, że mimo wytycznych kierownik danej, danych robót robił to niezależnie. Oczywiście są to błędy, które trzeba, z których trzeba wyciągać wnioski i wierzę, że tutaj pan dyrektor sobie z tym poradzi.
Mhm. To na koniec jeszcze zapytam o to, kto jest kandydatem Platformy Obywatelskiej na prezydenta?
Panie rektorze, w tej chwili kandydatem zarejestrowanym jest Małgorzata Kidawa-Błońska, ale tak jak już zostało w ostatnich godzinach wiele na ten temat powiedziane, dziś o godzinie dziesiątej czeka nas koalicyjne spotkanie, bo przypomnę, że kandydatka Małgorzata Kidawa-Błońska to nie jest jedynie kandydatka Platformy, ale czterech ugrupowań. I będziemy dyskutować. Otwiera się nowa, nowa kampania, bo bez wątpienia jest to nowa kampania. Trzeba przypomnieć, że nie wykorzystano możliwości prawnych zapisanych chociażby w Konstytucji, żeby te wybory przełożyć, a one się po prostu zwyczajnie nie odbyły i dziś stoimy przed rozpisaniem nowych wyborów.
Nowymi wyborami, jasne. Oczywiście, tylko że powiem panu pewną historię, opowiem tak szybciuteńko, żeby państwa też nie zanudzać. Ja sobie codziennie jadę i mijam dom sympatyka czy członka Platformy, nie wiem, zawsze wiszą tam banery państwa polityków przed wyborami. I do tej pory wisiała Małgorzata Kidawa-Błońska. Dzisiaj rano jadę, oba banery zdjęte. Czy już państwo wiecie, że nie będzie to Małgorzata Kidawa-Błońska?
Panie redaktorze, trwają rozmowy. Sama Małgorzata Kidawa-Błońska, która jest doświadczonym politykiem, której trzeba bez wątpienia oddać to, że do końca walczyła o zdrowie Polaków, mówiąc, że te wybory po prostu dziesiątego maja nie mogą się odbyć. E, straciła w sondażach. To jest naturalna konsekwencja, kiedy wprowadza się tego typu protest, taki jak protest dwudziestego dziewiątego marca, mówiąc o tym, że nie będzie się już prowadziło swojej kampanii.
No i kiedyś jest za, nawet przeciw.
E, ja ze spokojem podchodzę do tej, do tej sprawy. To jest nowa kampania, de facto nowe wybory i trzeba do nich podejść z nową siłą.
Był pan szefem nawet okręgu siedemnastego tutaj naszego Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, takiego sztabu.
Chyba nadal jestem.
I, i no tak, no właśnie, tylko że nie bardzo widać działania tego sztabu było.
Panie redaktorze, jeśli kandydatka dwudziestego dziewiątego marca z obawy o zdrowie Polaków powiedziała, że zawiesza swoją kampanię, trudno prowadzić kampanię, kiedy ta osoba, która jest najbardziej zainteresowana jej prowadzeniem.
Ale wszyscy pozostali kandydaci prowadzili. Raczej mojego zdrowia ani innych Polaków nie naraża yy, kandydatka prowadząc kampanię.
Pragnę zwrócić uwagę, że chociażby zewnętrzne działania outdoorowe czy spotkania z ludźmi ze względów sanitarnych były niemożliwe i dziś też w pana studiu widzimy się po raz pierwszy od ponad dwóch miesięcy, więc
Ale inni politycy potrafili pojawiać się na Skype'ie. Małgorzata Kidawa-Błońska nawet nie odpowiadała na zaproszenia.
panie redaktorze, raz jeszcze powtórzę, dziś mamy piętnasty dzień maja, lada moment pani marszałek ogłosi nowe wybory z nowym kalendarzem, a my do tych wyborów jako formacja polityczna w ramach Koalicji Obywatelskiej będziemy przygotowani.
A jak pan sobie to wyobraża, jak teraz politycy Prawa i Sprawiedliwości powiedzą, że od początku mieliśmy rację, bo chodziło tylko i wyłącznie Platformie nie o zdrowie Polaków, tylko o wymianę kandydatki?
Panie redaktorze, ja mam nadzieję, że nie będzie jak z politykami Prawa i Sprawiedliwości w Radomiu, gdzie jeden szuka winowajcy za wykopane doły i nie wie, że jest to działanie konserwatora podległego pod wojewodę z PiSu, A drugi, w tym przypadku druga radna Bogusz, szuka winnego tego, że drzwi, okna w ratuszu się nie otwierają, a jest to wyłącznie zalecenie i scenariusz pożarowy wprowadzony przez Straż Pożarną, podległą pod wojewodę z PiSu. Więc y, mam nadzieję, że nie będą to wyłącznie takie poszukiwania e, dziury w całym, bo z całym szacunkiem dla radnych Prawa i Sprawiedliwości, ale mam wrażenie, że radni, którzy pobierają dietę w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych w dobie kryzysu, powinni zajmować się poważniejszymi sprawami, aniżeli tym, że e, nie otwierają się okna. Wystarczy zapytać, niekoniecznie składać interpelację i się narażać na śmieszność.
To na koniec ostatnie, ostatnie pytanie.
A przypomnę, że te dwa i pół tysiąca złotych wynika też wprost z tego, że wszyscy radni Prawa i Sprawiedliwości pobierają dodatek.
Czy...
To od dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy na sesji Rady Miejskiej konstytuowały się komisje.
Dobrze, dobrze, zostawmy historię. Czy Platforma, o przyszłości porozmawiamy, czy Platforma przestanie istnieć za chwilę?
Dlaczego Platforma ma przestać istnieć, panie redaktorze? Jesteśmy największym ugrupowaniem opozycyjnym. W Sejmie mamy największą ilość posłów, mamy swojego marszałka w Senacie. My zbudowaliśmy jako Platforma Obywatelska, czy byliśmy inicjatorem powstania koalicji w, w Senacie.
No i macie walkę wewnętrzną o to, w którą stronę pójść.
Dlatego nie, panie redaktorze, z całym, z całą odpowiedzialnością chcę twardo powiedzieć, nie mamy żadnej walki. Dziś przywódcą jest Borys Budka, posiadający silny mandat i w takich sytuacjach jak kryzys epidemiczny, w jakiej jesteśmy, no nie ma dyskusji zbyt dużej na, czy, czy pola na taką wielką demokrację i wybieranie prawybory, bo Platforma za Grzegorza Schetyny, kiedy powiedzmy sobie bardzo twardo w styczniu powinna, grudniu, styczniu powinna już prowadzić kampanię, byliśmy skupieni na tym, żeby prowadzić prawybory. Oczywiście przyszedł pierwszy...
I de facto tak to w tej chwili się dzieje, kiedy dyskutujecie o kandydatce.
Nie, w tej chwili nie mamy prawyborów. Pragnę zwrócić uwagę, panie redaktorze, że ustawa o zmienio-, ustawa o wyborach została przeprocedowana przez Sejm w ostatnich dniach i to otwiera nowy kalendarz.
Panie pośle, musimy kończyć.
Jesteśmy raptem czterdzieści osiem czy siedemdziesiąt dwie godziny po tym głosowaniu.
Musimy kończyć, panie pośle. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Konrad Frysztak był moim państwa gościem.
Spokojnie o Platformę, będziemy na pewno w tych wyborach wybieralni.
Spokojny od Platformy, jak państwo słyszeli. Łukasz Molenda, do zobaczenia i usłyszenia.
Dziękuję bardzo.